Pan z wami.
Z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to cudownie sprawił, że przez wielkanocne misterium zostaliśmy uwolnieni z jarzma grzechu i śmierci i wezwani do chwały. Jesteśmy bowiem plemieniem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem odkupionym i wszędzie głosimy wszechmoc Twoją, Boże, który nas wezwałeś z ciemności do Twego przedziwnego światła. Dlatego z aniołami i archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając.
No Grzesiu, no jak to jest? No, no ledwo się począł, narodził, a zaraz umęczon, ukrzyżowan i pogrzebion.
No zdaje się, że, że wyznanie wiary robi taki dramatyczny skrót w ogóle życia Jezusa, ale bardziej chodzi o momenty, które są charakterystyczne dla opisu tożsamości. Czyli pomija się właściwie to, to zwyczajne życie Jezusa przed nauczaniem i pomija się okres nauczania, bo też, no co, streścić go w wyznaniu wiary, tego by się nie dało, ale z drugiej strony de facto przecież całe wyznanie wiary się bierze z tego nauczania. Więc teraz co, o, matrioszka w matrioszce by się to musiało zamykać tam nie, nieustannie, tak? Bo częścią przecież nauczania Jezusa jest nauczanie o Ojcu, częścią jest nauczanie o Duchu, częścią jest nauczanie o Nim samym.
Czyli to jest takie przypomnienie tych wszystkich rzeczy.
W związku z tym tak, my mamy punkty, które są determinujące i które są też specyficzne dla Jezusa.
Punktowe.
Poczęcie się z Ducha Świętego zdecydowanie to jest moment determinujący, kim Jezus jest. Umiejscowienie w historii poprzez Maryję, poprzez Poncjusza Piłata. To, to jest wskazanie, że to był konkretny człowiek konkretnej historii. Bóg jak przychodzi do nas, to wchodzi w ludzkie dzieje w określonym miejscu, w określonym czasie. To nie jest abstrakcyjne przyjście. To jest człowiek z ciała i krwi, który żył w określonych czasach i był do nas podobny we wszystkim, bo niezwykle istotne jest to, że on został jednak zabity. Śmierć.
Nic tak nie jednoczy ludzi jak doświadczenie śmierci. I teraz, jeżeli Jezus przechodzi przez śmierć, to, to, to pokazuje, jak bardzo Bóg wchodzi w człowieczeństwo. I to, to przypomnienie ludzkiej historii tam nie jest e, przypadkowe. Oczywiście On wchodzi w historię jako e, Syn Boży, ale człowieczeństwo Jego jest prawdziwym człowieczeństwem. Oczywiście, e, jakbyśmy popatrzyli na historię rozwoju wyznań wiary, to spory najważniejsze dotyczące człowieczeństwa Jezusa wydarzą się dopiero po ustaleniu już tych tekstów. Bo my mamy do czynienia z tekstami w wieku, z wieku czwartego, przełomu trzeciego, początków czwartego. A do, domknięcie jakby pojęciowe tego, że jeżeli mówimy o prawdziwym człowieczeństwie, to tam musi być ludzka dusza i te wszystkie elementy, które normalnie w człowieku odnajdujemy, to jest dopiero wiek piąty. Czyli sto lat później dopiero się jakby doprecyzowuje pewne rzeczy. Ale one w zalążku są tam już obecne. Czyli jak my mówimy o tych wszystkich punktowych, tak, momencikach, w których Jezus jest obecny w historii, to my przywołujemy prawdę Jego ludzkiego życia. I ta prawda kończy się, czy ta historia kończy się w grobie, po to, by się zaraz otworzyć dalej poprzez zmartwychwstanie. I o ile do grobu to, to jest Jego historia, o tyle zaraz po grobie będzie następować historia, która dotyczy nas w katastrofalnie mocnym stopniu, tak bym powiedział. Dopóki to jest życie publiczne, to mamy spotkania z Jezusem, mamy Jego nauczanie, mamy Jego cuda, rzeczy ważne, niebagatelne, ale kluczem jest ta końcowa faza Jego życia. Umęczon, pogrzebion, a za chwilę zmartwychwstał. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego.